Cóż, zadajecie mi w kółko to samo pytanie, ale nie jestem w stanie na nie szczerze odpowiedzieć, bo sam nie wiem. Sam nie wiem, kiedy wrócę, sam nie wiem, kiedy oficjalnie wrócę, bo jestem aktualnie w trakcie pisania mojej książki, którą zacząłem w zakładzie karnym, no i chciałbym po prostu ją dokończyć. Aktualnie jestem na etapie trzy czwarte, może cztery piąte. W każdym razie jest to końcówka, zajmie mi to około jeszcze miesiąca. W każdym razie w areszcie czasu nie marnowałem, jeżeli o to chodzi. Schudłem też dwadzieścia kilo, także no, to był dobrze spędzony czas. Dobrze go wspominam, jakby nie, jakby nie patrzeć. Nie jestem w stanie Wam na razie odpowiedzieć, kiedy wrócę oficjalnie, ale na pewno wrócę. I to... I to wrócę w bardzo dobrym stylu. No i musicie też zrozumieć, że po tym wszystkim jednak um, chciałbym troszeczkę czasu mieć dla siebie. I spokojnie, książka nie jest stricte o areszcie, tylko o całym moim życiu, także no, będzie to troszeczkę ciekawsze niż, niż wam się wydaje. Jest naprawdę dobrze napisana. Nie wierzycie we mnie?
No nie.
Hmm? Hmm? Hmm?
A czemu on tutaj <clears throat> zapierdolił sobie włoski, kurwa, jakby chciał, żeby wyglądał na czternastolatka?